Wiara. Wiara nadaje sens istnieniu. Sprawia, że wszystko jest ważne. Każda chwila, którą przeżywamy i każdy człowiek, którego spotykamy. Nic nie dzieje się przypadkiem, lecz po to, by zmieniać nas. Wiara obdarza mocą, nadludzką siłą, której nie sposób okiełznać. Nie wiemy, skąd pochodzi i jak przenika nasze wnętrze, lecz z nią potrafimy przetrwać trudne chwile i przezwyciężyć słabości. Nawet wtedy, gdy rozsądek i zmysły nie widzą już żadnych szans. Wiara jest źródłem szczęścia, z którego można czerpać bez końca. Zmienia sposób myślenia i pojmowania świata. Przekształca zło w dobro, egoizm w empatię, a nienawiść w miłość. Z nią wybory są oczywiste, a drogi proste. Czy każdy może wierzyć? Tak. Wystarczy, że otworzy swoje serce i duszę na doznania, których nie rozumie. Nie będzie szukał dowodów i wsłuchiwał się w głosy sceptyków. Bo prawda jest taka, że wiara pulsuje w każdym człowieku, odkąd tylko pojawił się na ziemi. Trzeba tylko pragnąć, by poczuć jej moc. Nie niszcz w sobie wiary, kochanie. Nigdy.